Ale czekajcie, bo coś mi się tutaj yy, nie zgadza. Jezus Maria. Miałem ustawione w pionie. Nie, w poziomie, a teraz mam w pionie. Także dajcie mi chwileczkę, moi drodzy, bo będzie lipa. Orientacja transmisji jest zablokowana. Ponownie odwróć urządzenie. No jest to trochę taka lipa. O, nie rozumiem tego absolutnie, aby wyróżnić. No dobra. O, God. No przecież nie będę telefonu trzymał w ręce cały czas. No to jest dziadostwo z tym YouTube'em. Hmm. No czekajcie, zrobimy tak, że po prostu obiektyw. No Jezus Maria. No będę musiał to jakoś teraz zrobić, żeby... Okej. Sorry. Sorry, moi drodzy, ale złośliwość rzeczy martwych. Teraz jeszcze mi się telefon odwraca. Nie mogę. No dziadostwo, dziadostwo z YouTube'em. O Boże. Czy jest ktoś tutaj zorientowany, jak to mogę odwrócić? Bo to trochę tak lipa w pionie. I ogólnie napiszcie, czy mnie w ogóle słychać. <laughs> Poczekajcie, może w ustawieniach jeszcze wejdę do ustawień. Ustawiłem sobie to specjalnie, żeby było w poziomie, a jest w pionie. No, gówno jedno.
Ma ktoś e, auto? O, czekajcie, sprawdzę, czy auto odwracanie mam włączone, czy włączone. <clears throat> Nie no, automatyczne mam, więc tu jest, po prostu chyba mnie YouTube wywalił z tego ustawienia. Nie no, jest ustawione dobrze. Hmm. Czekajcie, może przez to, że mam długopis w ręce. No nie da się. No nic, będziemy to robić w ten sposób. Nic nie, nie poradzę na to. Tu już mam otwartą stronę do losowania. Czekajcie, może troszeczkę jeszcze dam w tą stronę, żeby było widać. O. Wyprostujemy telefon. Eee, zaczniemy losowanie od osób nowych i mało aktywnych. Ja to robię przez telefon, nie przez komputer. Aha, no dobra, no spróbuję jeszcze raz. Wyskakuje mi orientac- orientacja transmisji jest zablokowana. Ponownie odwróć urządzenie. Więc yy, no nie mam pojęcia, dlaczego taka informacja wyskakuje. Nic nie zrobię. Dobra. Jeszcze muszę tutaj odwrócić. Ok. Teraz muszę dokręcić, żeby się nie bujało. Dobra. Mam nadzieję, że widać. Da się w ogóle to zwiększyć? Tak, da się zwiększyć. O. No co za badziew. Miałem wszystko pięknie ustawione. Nie, jakiś pieprzony YouTube mi kuźwa zablokował w poziomie. No szlag mi kuźwa trafi.
O, nie mogę. Czekajcie jeszcze chwilę, bo zaraz jakiejś pasji dostanę, kuźwa. Co za dziadostwo, co za gówno. Sorry, że się już denerwuję, ale naprawdę ustawiałem to pół godziny, bach, włączam live'a, nie da się. Oh, dobra. Moi drodzy, tak jak już mówiłem, zaczniemy od osób, które e, są nowe lub e, po prostu rzadko odwiedzają e, mój kanał w sekcji komentarzy, a oglądają filmy. E, Widzicie, tutaj jest e, w tym miejscu, pokażę, pokażę paluchem, w tym miejscu mamy hashtag dziesięć tysięcy sub kreska N. Także mm, filtry oczywiście duplikatów y, użytkowników są włączone. Także zakręcimy. OK. I tutaj mamy Resovia Pany. Sprawdzimy sobie pewnie pana. Szukamy Resovia. Resovia Pany. Czekajcie, jaki tam był. Aha, zielony J w tle. Zaraz sobie sprawdzimy. Jest tutaj. Czekajcie, bo wy nie widzicie tych komentarzy. O. Zrobimy w ten sposób. E, tu jest ten człowiek. Klikamy. Przykro mi, e, ta osoba nie otrzyma nagrody. Nie ma tutaj e, możliwości sprawdzenia, czy mnie ta osoba subskrybuje. Więc normalnie powinno tu pisać, że osoba subskrybuje publicznie. Także sorry Jarek, e, mówiłem o tym, jest to nawet napisane w regulaminie tego konkursu. Także jedziemy dalej. Ładujemy jeszcze raz. Dobrze, teraz szukamy Łukasz, Łukasz G K. Kurde, ale nazwy niektórzy sobie wybierają. Jest to E na zielonym tle. I nie, to jest, to jest jakiś Walter. Szukamy dalej.
Zielone tło. Nie widać. A jestem na samym dole i czekajcie, jeszcze raz sobie sprawdzę. czternaście sześćdziesiąt trzy. Szukamy jeszcze raz. Może być hałas, mam pootwierane wszystkie okna. Jest po prostu gorąco, a nie chciałbym się ugotować w własnym mieszkaniu. Czekajcie, jeszcze szukamy hopa. To jest inny Łukasz. Także ja tutaj nie widzę tego komentarza. Czekajcie, zobaczymy od najnowszych. No jest to taki, no nie jest to ta osoba, bo to jest jakiś Walter. Tu nie. Czyżby ten komentarz został usunięty? Jest taka też możliwość. Proszę pamiętać, że YouTube głupi też nie jest. Multikonta są usuwane na bieżąco. Ale nie widzę tutaj. A jest, znalazłem, dobra, jest. No i tutaj, moi drodzy, też nie ma potwierdzenia, że publicznie osoba mnie subskrybuje. Także jedziemy z powrotem. I mamy cytrusowy poradnik. Tą osobę znam. Pozdrawiam Cię, Dominik. Ale dla mm, pewności pokażę Wam, jest tutaj jego komentarz. Cytrusowy poradnik. Wiem, że Dominik mnie ogląda, komentuje filmy. Także Łukasz, Dominik, dostajesz nagrodę niespodziankę. Później mi napisz tam e, przez WhatsAppa swoje dane do wysyłki. Dobra, to jedna nagroda już jest, ale będzie to trochę trwało. I mamy tutaj pana, który niedawno chyba do nas dołączył. Już przechodzimy sobie do... I chyba widziałem ten e, komentarz gdzieś wyżej.
A czekajcie, jakie to było? N M F A. Dobra. Na niebieskim tle szukamy. Gdzieś tu widziałem przed chwilą. Mhm. Kurde, no jest to problemat. O, jest. Dobra, znalazłem. Jest tutaj. Wygrywasz nagrodę niespodziankę. Także e, napisz w komentarzu, e, że jesteś tutaj. Jesteś. Aha, straciłeś konto. No okej, dobra. E, dobra. No to jeszcze jedna osoba do losowania. Będziemy losować trzy główne nagrody. I mamy śmieciarz na potęgę. Dobrze, szukamy śmieciarza na potęgę. Literka S na zielonym tle. Mamy tutaj. Oj, nie miałem tak kliknąć. No czekajcie, bo zaś coś żem cyknął niepotrzebnie. Eee, od najnowszych. I uciekł, cholera. Gdzie jest ten? To jest, ok. Ok. Otrzymujesz również nagrodę niespodziankę. Także do wszystkich osób teraz mówię tutaj krótko. Czekam na Wasze dane do jutra, do piętnastej godziny. Także prosiłbym się pospieszyć. Teraz zgumujemy literkę N i przeszukamy jeszcze raz. O, widzę, że będzie problem, bo wyświetla mi się tutaj, moi drodzy, wszystkie komentarze, które zawierają nazwę hashtaga dziesięć tysięcy sub, więc to jeszcze potrwa jeszcze dłużej. Nic nie poradzę.
Okej. Trochę to potrwa. Mm. No szlag mnie trafi. Widzę, że komputer wyszukuje tylko subskrypcję, znaczy subskrypcję, komentarz właśnie z tym sub N. Nie wiem dlaczego. Czekajcie, odświeżę sobie. Pobiorę, pobiorę sobie adres filmu konkursowego, wklej. Mhm. Wpisz, wpiszemy teraz e, hashtag. E, już momencik. Gdzie to mamy? Tu. Kopiuj. Robimy wklej. E, będę musiał, kurde, jeździć z tym. Zrobiłem właśnie w ten sposób. E, no zobaczymy. Załaduj komentarze. Teraz jest jeszcze więcej, bo sto jedenaście. O, no nic. Ok, jest trzecie miejsce. Gratuluję, Piotr. Także otrzymujesz te okulary i taki oto katalog pana Janusza Parchimowicza. Dobra. Teraz losujemy drugą nagrodę. Ładuj. <laughs> No już jedną nagrodę masz, także losujemy jeszcze raz. Mm-mm.
Nie. No trochę to potrwa. No przykro mi, Darek. Nie tym razem. Sub N. Lecimy dalej. Sub N. To też nie. To też nie. Trochę daremny jest ten program, bo mimo woli, że wpisałem tylko dziesięć tysięcy, hashtag dziesięć tysięcy sub, pokazuje wszystkie. Jestem ciekawy, ile subskrypcji uciągnie po losowaniu. No właśnie, też tak myślę, że te N właśnie się załapało przez to, że jest na, na czarno. Nie, nie, nie podlega pod y, pełny hashtag, nie? No jest, wreszcie udało się. Y, Marcin, brawo. Y, do ciebie jedzie. Jadą okulary. Jedzie do ciebie katalog pana Janusza. I zgarniasz jeszcze do tego pięć groszy w slabie. dziewięćdziesiąty trzeci rok. No i teraz losujemy główną nagrodę. No Piotr, masz parcie na, na <laughs> nagrody, ale już jedną zdobyłeś, także losujemy dalej. Dalej. Lecimy dalej.
No sorry. Lecimy dalej. No nie bardzo. Kurde, no. Kornel, wygrywasz. Wygrywasz album Historia Złotego Polskiego oraz ten placek, o którym mówiłeś. Należy do ciebie. Także, moi drodzy, nagrody są rozlosowane. Kornel, prosiłbym Cię jeszcze, żebyś mi tam przypomniał na Instagramie adres do Ciebie. Pewnie gdzieś mam zapisane, ale musiałbym dość głęboko grzebać. Także prosiłbym Cię jeszcze raz o napisanie pełnego adresu do Ciebie. Marcin, Ciebie również proszę o to samo i Piotr, również czekam od Ciebie na adres. Także, moi drodzy, no, konkursów na pewno byłoby więcej, gdyby jednak oglądalność tego, co nagrywam, była nieco większa. Naprawdę robię te konkursy bardzo często, ale no niestety no ja to wykładam praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach z, z własnej kieszeni. Dziękuję oczywiście moim wspierającym, bo to też ich cegiełka jest do tych nagród. Także im więcej osób ogląda to, co nagrywam, no pozwala mi naprawdę wydawać pieniądze na przyszłe nagrody. Dobra, także moi drodzy, czekam, czekam na, na wasze adresy, na wasze, na wasze zgłoszenie się do mnie.
I jutro będę, jeśli dostanę jeszcze dzisiaj, to dzisiaj spróbuję to spakować i jutro wysłać przesyłką U P S do Was. Także czekam na, na Was. No i oczywiście zapraszam dzisiaj standardowo na osiemnastą trzydzieści na film, którego jeszcze nie nagrałem. Będę go zaraz nagrywał po tej transmisji. Także zapraszam, dziękuję. No i zobaczymy, ile zniknie jeszcze dzisiaj lub jutro subskrypcji z mojego kanału. Także dziękuję, moi drodzy. Do usłyszenia. Do później. Cześć.